Instytucje na co dzień zajmujące się niesieniem pomocy ofiarom przemocy spotkały się 20 czerwca w murach Krakowskiej Akademii. Wymiana doświadczeń i próba podsumowania dotychczasowych działań, a także zastanowienie się nad tym, co jeszcze jest do zrobienia, to główne cele, jakie przyświecały organizatorom konferencji.
Myślę, że im więcej się mówi, im więcej wymienia się doświadczeń na ten temat, tym lepiej chyba i dla ofiar z jednej strony, ale też i dla sprawców, żeby to były działania systemowe, żeby to były działania interdyscyplinarne, żeby o tym mówić, edukować, zdobywać wiedzę, obalać stereotypy.
Jednym z takich stereotypów jest ten mówiący o tym, że przemoc dotyka głównie kobiet, podczas gdy może jej doznać każdy. Pani Iwona Wiśniewska od 14 lat pracuje z osobami, które doświadczają przemocy. Pomaga zarówno tym uwikłanym w przemoc psychiczną, fizyczną, seksualną, jak i ekonomiczną.
Przemoc można zatrzymać i to nie tylko ofiara potrzebuje pomocy, niewątpliwie też, ale również sprawca przemocy. I nie dlatego, że żona chce, matka, rodzice chcą, tylko sam dla siebie. Bo każda osoba, która stosuje przemoc, jest pełna niemocy i bolączek. I żeby dojrzeć do tego, jeżeli mam świadomość tego, że krzywdzę inną osobę, to tak naprawdę krzywdzę siebie, bo wyrządzając krzywdę innej osobie, wyrządzam krzywdę sobie.
Licznie na konferencję przybyli przedstawiciele służb mundurowych. W województwie małopolskim policjanci codziennie załatwiają około 1000 interwencji, w tym spora część to interwencje domowe związane z przemocą w rodzinie.
Od wejścia nowelizacji ustawy od 2010 roku jest nam łatwiej współdziałać skutecznie w tym zakresie przeciwdziałania przemocy, ponieważ więcej instytucji jest zobowiązanych do współpracy w tym zakresie. Myślę tutaj zarówno o pomocy społecznej, jak i o służbie zdrowia, jak i o oświacie naszej i komisjach rozwiązywania problemów alkoholowych. To pomaga oczywiście działać nam skuteczniej.
Nie można by było dyskutować o systemie przeciwdziałania przemocy w Polsce bez tych, którzy tworzą prawo. Do Krakowa przybyli przedstawiciele Ministerstwa Sprawiedliwości oraz Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej. Iwona Matysiak przedstawiła nowości, jakie pojawią się w programie o przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie na lata 2014-2020. Wśród wielu planowanych zadań znalazło się uruchomienie infolinii dla osób pokrzywdzonych.
Oczywiście na terenie kraju i w samorządach lokalnych takie infolinie już funkcjonują, natomiast często są to infolinie, które pobierają impulsy, które są otwarte w określonych dniach, a nam zależy na tym, żeby osoby doznające przemocy w rodzinie miały możliwość skorzystania z pomocy profesjonalistów w ciągu 24 godzin.
Aby skupić uwagę ludzi na problemie przemocy, trzeba kampanii społecznych, a także osób, które swoją popularność wykorzystają do ich promocji. Jedną z takich osób jest niewątpliwie Jolanta Kwaśniewska, która poza działalnością na rzecz chorych i pokrzywdzonych dzieci od kilku lat działa na rzecz przeciwdziałania przemocy.
Jedną z akcji, w którą jest zaangażowana, to kampania Białej Wstążki. Polega ona na docenieniu mężczyzn z różnych sfer życia za ich działalność na rzecz przeciwdziałania przemocy.
Ja czuję się fatalnie, jeśli słyszę kolejne doniesienia medialne albo kiedy do fundacji zgłaszają się kobiety, które doznają przemocy. Cieszę się, że w tym obszarze zmienia się naprawdę wiele i ta konferencja jest tego też bardzo dobitnym przykładem.
Zorganizowana konferencja była również okazją do wyróżnienia tych, którzy w ostatnim roku swoją ciężką pracą przyczynili się do poprawy sytuacji osób dotkniętych przemocą. Wicemarszałek województwa małopolskiego Wojciech Kozak wraz z dyrektor Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej w Krakowie wręczyli wyróżnienia za najlepsze działania interdyscyplinarne prowadzone na rzecz przeciwdziałania przemocy w rodzinie.